Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube i w dzisiejszym filmie chciałem Wam powiedzieć kilka słów na temat technologii trzy D Touch, czyli technologii, którą Apple dość mocno promuje w swoich urządzeniach. No i w dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać, jak w pełni wykorzystać potencjał tej technologii, bo przypuszczam, że nie wszyscy mogą zdawać sobie sprawę z jakichś ukrytych funkcji, trików. Ale zanim zacznę pokazywać Wam te wszystkie rzeczy, proponuję, abyście weszli sobie w ustawienia, ustawienia trzy D Touch i skalibrowali tak naprawdę tą siłę nacisku, na której opiera się ta technologia, aby po prostu lepiej i wygodniej Wam się z niej korzystało. Najprostsze wykorzystanie tej technologii można zauważyć na pulpitach z aplikacjami, ponieważ bezpośrednio z pozycji pulpitu możemy włączyć jakąś konkretną funkcję w konkretnej aplikacji. Natomiast tak jak mówię, to są takie podstawy, większość z Was pewnie o tym wiedziała, ale teraz chciałbym Wam właśnie pokazać takie mniej znane rzeczy. Mamy na przykład przy użyciu tej technologii fajną możliwość podglądania linków, zamiast wchodzić bezpośrednio na konkretną stronę, nie tylko z poziomu Safari, ale także z innych aplikacji. Mamy też sporo opcji w centrum sterowania, możemy zarządzać latarką, a raczej jej światłem, ustawiać stoper, sprawdzać, jaki był wynik na kalkulatorze, czy przejść do różnych trybów aparatu. Teraz czas na chyba najbardziej praktyczne wykorzystanie trzy D Toucha, a mianowicie kasowanie, szybkie kasowanie wszystkich powiadomień, które Wam wyskoczyły. Fajną opcją jest też to, że mamy możliwość podglądania powiadomień w katalogach. To znaczy, jeśli w danym folderze macie mnóstwo aplikacji i wiele z tych aplikacji otrzymuje różnego rodzaju powiadomienia, to Wy dzięki trzy D Touch później możecie sobie podglądać, która z tych aplikacji ile dostała powiadomień i ewentualnie właśnie wejść od razu w nią. Kolejną opcją, którą sam niedawno odkryłem, jest możliwość ustawienia priorytetu, która z aplikacji ma się szybciej pobierać. Jeśli dużo rysujecie, szkicujecie w notatniku, to ucieszy Was to, że mamy możliwość właśnie z wykorzystaniem trzy D Toucha dopasowania tak naprawdę grubości kreski, którą aktualnie rysujemy. Innym bajerem, takim trikiem jest to, że jeśli machniecie się gdzieś w tekście i chcecie poprawić jakąś literówkę, to nie musicie stukać koło danej literki i liczyć, że przypadkowo wreszcie na nią traficie. Bo w miejscu, gdzie jest klawiatura, przyciskacie sobie mocniej ekran, wtedy ta klawiatura zmienia się w touchpada. Możecie tak naprawdę w bardzo komfortowy sposób zaznaczyć sobie miejsce, w którym chcecie wstawić konkretną literkę. I na sam koniec zostawiłem takie przypomnienie, można powiedzieć. Mówię przypomnienie, bo wiele osób, z którymi rozmawiam, które ma trzy D Touch, kompletnie zapomina o tym, że ma taką funkcję jak Live Photos, czyli mamy tak naprawdę możliwość podglądania takiego a la gifa, zrobionego na podstawie tego, co robiliśmy chwilę przed zrobieniem zdjęcia i chwilę po zrobieniu zdjęcia. No i oczywiście tę funkcję możemy wykorzystać też przy ustawieniu tapet na naszym iPhone'ie. Ode mnie to na tyle. Myślę, że ten zbiór trików, porad może Wam się chociaż w części przydać. Warto korzystać z tej technologii, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. I za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do usłyszenia. Cześć!